Zespół Pieśni i Tańca Ziemi Goleniowskiej I N A to dla mnie wielka pasja życiowa, hobby. Nigdy nie mówiłem, że chodzę do pracy, zawsze mówiłem, że chodzę w miejsce, które sprawia mi przyjemność i praca, którą wykonywałem w tym miejscu i wykonuję dalej, jest tego rodzaju przykładem. Nigdy nie miałem wątpliwości, ile zespół ma lat, ponieważ nasza córka ma dokładnie tyle lat, ile ma zespół. To tuż przed jej urodzeniem podjąłem decyzję wspólnie z Małgosią, że przyjadę do Goleniowa i spróbuję założyć zespół pieśni i tańca. Zresztą taka propozycja wcześniej wyszła od pana Mariana Górskiego i pani Bożeny Pawlik, więc po krótkim zastanowieniu ta decyzja skutkuje dzisiaj, dwudziestoleciem. Czym jest zespół dla tancerzy, muzyków? Myślę, że o tym, o atmosferze panującej w zespole powinni wypowiedzieć się sami uczestnicy, członkowie zespołu.
Co takiego wniósł do naszego życia taniec w zespole folklorystycznym? Na pewno przyjaźnie, które trwają do dziś. Na pewno y, możliwość zwiedzenia miejsc, których na co dzień normalnie raczej byśmy nie zwiedzili.
Moja przygoda z zespołem Pieśni i Tańca Ziemi Goleniowskiej I N A rozpoczęła się w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Pamiętam, jak moja mama zaprowadziła mnie na pierwsze zajęcia. Wtedy miałam okazję poznać naszego instruktora, pana Zbigniewa Łukaszewskiego. Na początku chciałam chodzić na tańce towarzyskie, ale towarzystwo, jakie zapoznałam w zespole, koleżanki, koledzy, bardzo szybko mi się spodobało.
Tak naprawdę wcale nie chciałam przechodzić do zespołu folklorystycznego, w ogóle mnie ta muzyka nie kręciła. Kiedy pan Pawłowski poszukiwał osoby do grania, moja mama szepnęła, że właśnie córka kończy szkołę muzyczną, no i tak bardziej z nudów przyszłam do zespołu.
Po pewnym czasie wciągnęłam przyjaciółkę, potem ona swoją siostrę i tak, tak to się zaczęło. Potem się okazało, że grono przyjaciół znalazłam w tym zespole i no i tak zostało.
Moja przygoda właśnie zaczęła się pięć lat temu z zespołem, kiedy to właśnie grupa naj, najbardziej dojrzała już postanowiła, że, sprób-, że spróbujemy również swoich sił właśnie w tańcu ludowym. Wspólny, wspólny taniec, wspólna zabawa, wszystko co nas łączy, rzeczywiście bardzo zintegrowało naszą grupę. Cieszymy się bardzo, że, że możemy właśnie uczestniczyć w tego typu zajęciach. Bawimy się, pomimo że często nie mamy czasu, bo jesteśmy osobami pracującymi, jesteśmy osobami bardzo zajętymi, mimo wszystko jednak zawsze ta chwila się znajdzie, żeby wspólnie się spotkać, pobawić, żeby próbować tańczyć i, i, i szerzyć naszą kulturę ludową.
Ciężko trenowaliśmy, to były lata fajne, ale też ciężkiej pracy. Zawsze staraliśmy się, żeby koncerty wypadały jak najlepiej.
Wbrew pozorom wcale nie tak łatwo było zostać członkiem zespołu Pieśni i Tańca Ziemi Goleniowskiej I N A. Żeby można było nim zostać, trzeba było pojechać na obóz do Golczewa. Tam też miała miejsce bardzo ważna ceremonia, czyli tak zwane chrzciny. Chrzciny przechodziła każda osoba, która miała już za sobą pierwszy koncert. Chrzciny na pewno nie były proste. Zaczynało się od tarzania w błocie, następnie było już tylko gorzej. Było okładanie <laughs> pokrzywami, było jedzenie jakiejś wstrętnej papki, którą przygotowały dziewczyny, było dmuchanie mąką na to błoto, także to był cały, cały szereg tortur. Ale potem zazwyczaj wszyscy dostawaliśmy jakieś małe upominki i opłacało się, bo później takie chrzciny, można powiedzieć, że <laughs> dały nam niezłą szkołę życia.
Rok szkolny to były zajęcia. Wtorek i piątek to były zawsze ulubione dni, kiedy naprawdę czekało się cały tydzień, żeby się spotkać z grupą. Natomiast wakacje to był czas tylko i wyłącznie poświęcany dla zespołu, czyli już praktycznie od wiosny zaczynały się koncerty. No i wakacje były zawsze ukoronowaniem tego, co wyćwiczyliśmy przez cały rok.
Jedną z najcięższych naszych podróży na festiwale to chyba była Turcja, gdzie niestety spędziliśmy w autokarze w jedną stronę trzy dni. Najcięższym naszym odcinkiem była Rumunia. Niestety, ale w tamtym okresie ten kraj naprawdę wyglądał bardzo słabo. Do Turcji udaliśmy się do miasta Izmit. Było to miasto, które rok wcześniej było epicentrum trzęsienia ziemi w Turcji. Widok, jaki tam zastaliśmy, zapierał dech w piersiach i tylko mogliśmy podziwiać i współczuć tym ludziom, którzy tak naprawdę przeżyli to na własnej skórze.
Pamiętam opiekuńczość kolegów z zespołu na różnych wyjazdach. Pamiętam wyjazd do Turcji, <laughs> kiedy idąc w korowodem przez miasto, nasi koledzy bardzo pilnowali dziewczyny, szczególnie blondynki.
Kolejnym wyjazdem, który zapadł mi w pamięć, to był wyjazd do Holandii. Tam też się zderzyliśmy z trochę inną kulturą. Tam ludzie byli serdeczni i otwarci. Otwarci można powiedzieć nawet dosłownie, bo na noc drzwi były zostawiane otwarte. Kiedy wychodziliśmy gdzieś na, jakieś, na jakąś dyskotekę czy na jakieś barbecue, drzwi były otwarte, można było wejść do domu, o której w nocy by się nie przyszło. I pamiętam tam też, jeżeli chodzi o gościnę Holendrów, to pamiętam sytuację, w której jeden z chłopaków, u którego mieszkaliśmy, zrobił imprezę na ogrodzie. To była godzina jakoś koło jedenastej w nocy i ja byłam w szoku, kiedy jego mama wyszła, zobaczyła, że, tyle, że na ogrodzie jest koło trzydziestu osób, a mama szybko wróciła do domu, myślałam, że zaraz narobi <laughs> jakieś awantury, a mama tego chłopaka wróciła z kanapkami, zaczęła nas częstować. No i za-, pozwoliła nam podgłosić muzykę, także to było też takie zupełnie inne niż to, co do tej pory przeżywaliśmy na imprezach, bo zazwyczaj było trochę inaczej.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wyjeżdżaliśmy na Białoruś.
Kiedy dojechaliśmy na granicę, bardzo szczegółowo sprawdzali nam bagaże. Kiedy dotarli do moich skrzypiec, na których było napisane Stradivarius, bardzo się zaniepokoili, że to oryginał. No i postanowili wzywać eksperta. No naprawdę działo się dużo rzeczy. Bardzo długo nas trzymali na, na, na tej właśnie granicy. Dzięki konsulowi oraz naszemu kierownikowi udało się po kilku godzinach naprawdę wydostać z tej granicy i dotrzeć szczęśliwie na miejsce.
W dwutysięcznym roku wyjazd do Macedonii. Wtedy był to dla mnie kraj zupełnie egzotyczny. Nie wiedziałam, czego mam się spodziewać. Nasza grupa pojechała z dwójką czy trójką opiekunów. No i powiem szczerze, że wszyscy byliśmy trochę chyba <laughs> przerażeni tym wyjazdem. Jechaliśmy dość długo, ale już wtedy warunki polowe i spanie na parkingach nie było nam obce. Pamiętam, że mieszkaliśmy wtedy u rodzin, przy czym każdy mieszkał w różnych warunkach. Nawet niektórzy mieszkali w blaszanych domach, jednak no, to było dość ciekawe przeżycie. Bardzo miło nas przywitały te rodziny, niezależnie od ich statusu i powiedzmy grubości portfela, każdy starał się nas ugościć jak tylko mógł najlepiej. No, na pewno niezapomnianym aspektem tego wyjazdu był wyjazd do Kosowa. Nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, gdzie jedziemy. Pewnie części z nas obiło się o uszy, że była tam wojna. Jednak, no wiadomo, dzieci aż takiej chyba wyobraźni nie mają, dlatego nam się bardzo podobało, że eskortowały nas jakieś wozy pancerne i helikoptery. Pamiętam właśnie łzy żołnierzy, kiedy tańczyliśmy na, i śpiewaliśmy im piosenki, to wielu z nich się rozkleiło i płakali jak małe dzieci. Pamiętam też, że było nam bardzo miło, bo mówili, że nawet Justyna Steczkowska nie wywołała u nich takiego uczucia, jak wywołały właśnie te małe tańczące dzieci.
Rok dziewięćdziesiąty dziewiąty, wyjazd Iny do Waldkraiburga, jeden z bardzo dobrze zorganizowanych wyjazdów, południe Niemiec. Pojechało nas, pojechał nas cały autokar. Muszę powiedzieć, że to był jeden z wyjazdów, które były na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o organizację. Ponadto przyjechały grupy z całej Europy. Był zespół z Irlandii, Serbii, Niemiec, byliśmy my, była Litwa. I muszę powiedzieć, że po tym wyjeździe zawiązały się również kontakty, które zaowocowały późniejszym przyjazdem zespołów na festiwal folklorystyczny Spotkania, Spotkania z folklorem nad Iną, czyli zespoły przyjechały do Goleniowa i mogliśmy rzeczywiście pokazać tutaj w naszym regionie Jakość wykonań i choreografii, jaką te zespoły prezentowały, bo muszę przyznać, że rzeczywiście był tam bardzo wysoki poziom. To, co było charakterystyczne dla tego wyjazdu, oprócz tego, że koncerty, że bardzo wysokiej jakości sceny, wieczory tematyczne i wieczory integracyjne, na których mieliśmy możliwość poznania się i oprócz tego, że prezentowaliśmy swoje wykonania na scenie, to także mieliśmy możliwość sparowania się z innymi członkami zespołów z innych krajów. Także wieczór, wieczór serbski czy wieczór litewski to było naprawdę fantastyczne przeżycie.
Najmilej wspominam y, przyjaźnie, które zawieraliśmy przez te wszystkie lata, zarówno między sobą, jak i z y, osobami, które poznawaliśmy z zagranicy. Najlepszym przykładem akurat y, w mojej, z mojej strony jest przyjaźń zawarta z koleżanką z Macedonii, którą poznałam na festiwalu w Goleniowie, kiedy ich zespół z Kumanowa zawitał tutaj do nas. Ta przyjaźń rozwijała się przez lata. Byliśmy w Macedonii, odwiedziliśmy zespół z Kumanowa. Tam również miałyśmy się okazję widzieć i przyjaźń niestety już tylko przez internet, wymiana maili trwa do dzisiaj. Nie możemy się widzieć, no to jest za duża odległość, nie mam kiedy i możliwości nie miałam przez te wszystkie lata, żeby ją jeszcze odwiedzić, ale cały czas jesteśmy w kontakcie, to jest bardzo miłe. Aktualnie Maria, bo tak ma na imię, ma już córeczkę, a poznawałyśmy się, kiedy miałyśmy, byłyśmy nastolatkami tak naprawdę, miałyśmy około trzynaście czternaście lat.
Fajne było w zespole to, że poznawaliśmy ludzi, którzy również zajmowali się folklora, folklorem, ale nie polskim, tylko folklorem z zagranicy. Były to różne grupy międzynarodowe. Dla mnie na pewno I N A to najfajniejsze przeżycie z takich lat młodzieńczych, to poznanie fajnych ludzi, których, z którymi przyjaźnie utrzymujemy do dzisiaj.
Taniec w Inie, poza wyjazdami i przyjaźniami na całe życie, nie był do końca łatwy, przez to, że część rówieśników nabijała się z nas, że tańczymy w zespole ludowym. Wiadomo, że teraz bardziej modne są tańce typu hip-hop czy jazz. No nie mieliśmy łatwo jako dzieci, bo nie wszyscy akceptowali to, że tańczymy w zespole ludowym.
Część naszych znajomych wypisała się z zespołu, bo no, nie potrafiła znieść tej krytyki i tego nabijania się z nich. Ale teraz na przełomie czasu, kiedy spotykamy się z tymi osobami, to mówią, że gdyby mieli jeszcze raz podjąć taką decyzję, to byłaby zupełnie inna i właśnie na przekór e, <laughs> prześmiewcom tańczyliby dalej, e, bo żałują. A jeszcze go żałować, bo naprawdę e, w Inie można było przeżyć naprawdę bardzo dużo różnych przygód i świetnych wyjazdów, poznać masę wspaniałych ludzi e, i poznać kulturę e, innych państw.
Z tego, co ja pamiętam i tak jak ja mam w pamięci swoją grupę, to była to grupa młodych ludzi, bardzo zaangażowanych w to, co robią. No i muszę powiedzieć, że z tego zaangażowania, z tych wspólnych wyjazdów, przeżyć, koncertów, <laughs> no były też pierwsze miłości, pierwsze rozczarowania, ale z tych miłości na dzień dzisiejszy mamy cztery pełne rodziny. Może to się zmieni jeszcze, <laughs> może coś nam przybędzie.
dwadzieścia lat. Bardzo ten czas szybko minął. Jest wiele wymiarów tego dwudziestolecia. Oczywiście życie zespołu to sześćdziesiąt cztery wyjazdy, średnio trzy cztery razy w roku. To ponad pięćset pięćdziesiąt koncertów. To osiemset osób, które przewinęło się przez e, deski zespołu. To kilkudziesięciu muzyków, którzy grali w kapeli w tym czasie. To wielka, wielka przygoda. Zespół to również program. Program artystyczny, na który dzisiaj składa się ponad trzy godziny programu. To kilkaset kostiumów. To w dziesiątkach, setkach tysięcy złotych liczony majątek zespołu. To wszystko nie wydarzyłoby się bez wielu ludzi, którzy udzielali i udzielają nadal wsparcia w działalności zespołu. Głównym motorem zespołu są rodzice, dzięki którym zespół trwa i mam nadzieję będzie trwał nadal. To oni finansują w głównej mierze wszystkie działania zespołu.
Oczywiście jest w tym również wkład samorządu lokalnego i sponsorów, i darczyńców, którym również w tym momencie serdecznie dziękuję. Poza rodzicami niewątpliwie największe znaczenie dla rozwoju zespołu miały takie osoby jak pan Tadeusz Pawłowski czy Danusia Dąbrowska. Myślę, że ciepłe myśli, które w tej chwili do nich kieruję, odczują. Zespół to również wymiar społeczny. Dzięki działalności zespołu w Goleniowie powstawały i działają nadal, czy działa kapela folkowa, wcześniej Hosadyna, dzisiaj Alepak, który z licznymi sukcesami pojawił się na rynku muzycznym. Zespół? Zespół to jedno z piękniejszych rzeczy, które przydarzyło mi się w moim życiu.
A tak naprawdę o najfajniejszych rzeczach nie da się opowiedzieć przed kamerą.